Każdy zna pełen blasku obraz Las Vegas, miasta, które nigdy nie zasypia, pełnego jaskrawych świateł, spektakularnych pokazów i obietnicy odmiany życia jednym szczęśliwym ruchem. Jednak dla rosnącej liczby osób ta obietnica staje się koszmarem. Za blaskiem Las Vegas, które nigdy nie gaśnie, i za przepychem hoteli kryje się alarmujący kryzys. Tysiące ludzi walczy o przetrwanie, bez dachu nad głową, wystawionych na zimno, upał i zapomnienie. Wiele z tych osób szuka schronienia w podziemnych tunelach, które miały chronić miasto przed powodziami, a teraz stały się domem niewidzialnej społeczności. Kontrast jest szokujący, podczas gdy niektórzy żyją w luksusie, inni codziennie zmagają się z brutalną rzeczywistością bezdomności. Przygotuj się, bo w tym filmie ujawnimy rzeczywistość, którą wielu woli ignorować. Wyobraź sobie nieskończoną pustynię, gdzie upał jest bezlitosny, a nagle pojawia się miasto pełne świateł, życia i ruchu, znane jako Las Vegas. Jak to było możliwe? Na początku lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku Las Vegas było niewiele więcej niż małym punktem przystankowym. Było to oaza na pustyni Mojave, znana ze swoich źródeł słodkiej wody, które pomagały podróżnym i robotnikom kolejowym przetrwać trudne przejście przez żar pustyni. Oficjalnie założone w tysiąc dziewięćset piątym roku, miasto zaczęło rozwijać się wokół stacji kolejowej łączącej Los Angeles z Salt Lake City. Było to strategiczne miejsce, ale wciąż dalekie od blasku i przepychu, które znamy dzisiaj. Wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, kiedy Nevada zalegalizowała hazard. Była to odważna decyzja, ale cel był jasny – przyciągnąć ludzi i pieniądze do gospodarki walczącej o przetrwanie w czasie wielkiego kryzysu. Kasyna zaczęły wyrastać, wnosząc nową energię do miasta. Robotnicy budujący tamę Hoovera, znajdującą się około pięćdziesięciu kilometrów od Las Vegas, również przyczynili się do rozwoju lokalnej gospodarki. Po długich dniach pracy potrzebowali miejsca na relaks, a Las Vegas zapewniało im dokładnie to. Z biegiem lat rozwój miasta napędzały dwie główne siły – kasyna i turystyka. Inwestorzy dostrzegli potencjał miejsca i zaczęli budować coraz większe hotele, z każdym kolejnym próbując przewyższyć poprzednie. W latach czterdziestych dwudziestego wieku znane nazwiska związane ze złotą erą Hollywood, a nawet postacie z półświatka, zaczęły inwestować w miasto. W latach trzydziestych dwudziestego wieku, podczas gdy większość Stanów Zjednoczonych zakazywała lub ograniczała gry hazardowe, Nevada poszła w przeciwnym kierunku. Postanowiono, że kasyna będą legalne, co zmieniło wszystko. Kasyna zaczęły wyrastać jak grzyby po deszczu, oferując nie tylko gry, ale także pokazy, imprezy i kuszącą obietnicę, szansę na odmianę życia dzięki ruletce lub jednej ręce kart. I to nie był koniec. Las Vegas wprowadziło również inne pomysły, które w wielu miejscach były niemal tabu, jak ekspresowe śluby. Bez zbędnej biurokracji czy długiego oczekiwania można było sformalizować związek w zaledwie kilka minut. Nie brakowało tematycznych kaplic, które oferowały wyjątkowe i niezapomniane ceremonie, a jeśli małżeństwo się nie udało, żaden problem.
Las Vegas uprościło również proces rozwodowy, podczas gdy w innych częściach kraju procedury były skomplikowane, w tym mieście stały się szybkie i dostępne, przyciągając jeszcze więcej osób szukających nowego początku. Dodatkowo prostytucja zaczęła zyskiwać na popularności, choć technicznie była zakazana w samym mieście, znalazła swoje miejsce na jego obrzeżach, przyczyniając się do reputacji Las Vegas jako miejsca, gdzie przyjemność była głównym produktem, podczas gdy inne miasta próbowały ukryć lub stłumić takie aspekty, Las Vegas uczyniło z nich atrakcje turystyczne. Za kulisami Las Vegas kryje się historia pełna tajemnic i niebezpiecznych sojuszy. Mało kto wie, że powstanie Las Vegas jako światowego centrum rozrywki i hazardu wiąże się ściśle z obecnością zorganizowanej przestępczości. Mafia odegrała kluczową rolę w budowie kasyn i przekształceniu pustyni Nevady w jeden z najbardziej ikonicznych celów podróży na świecie. Wszystko zaczęło się w latach czterdziestych dwudziestego wieku, kiedy potężne postacie z przestępczego półświatka dostrzegły wyjątkową okazję. Las Vegas oferowało idealne warunki, bardziej liberalne przepisy dotyczące hazardu i przestrzeń wciąż niewykorzystaną komercyjnie. W ten sposób na scenę wkroczyły takie postacie jak Bugsy Siegel. Był wizjonerem i odważnym pionierem, który nie tylko pomógł ugruntować wpływy mafii w mieście, ale także przewodził budowie jednego z pierwszych luksusowych resortów kasyn – Flamingo. Choć początkowo przedsięwzięcie borykało się z problemami, utorowało drogę do masowej ekspansji kasyn finansowanych i kontrolowanych przez rodziny mafijne. Zaangażowanie mafii nie ograniczało się jednak jedynie do budowy wielkich inwestycji. Kasyna stały się kluczowym elementem w schematach prania pieniędzy. Ogromne sumy generowane przez hazard idealnie maskowały nielegalne dochody z innych działalności przestępczych, takich jak handel narkotykami, wymuszenia czy przemyt. Pieniądze przepływały przez kasy kasyn, nie pozostawiając śladów, podczas gdy rodziny mafijne umacniały swoje wpływy nie tylko w Las Vegas, ale także w innych miastach U S A. Wpływy mafii w Las Vegas nie ograniczały się do działań zakulisowych. Ważne postacie, takie wiecie jak Meyer Lansky, czuwały nad sprawnym funkcjonowaniem całego systemu, zapewniając, że władze były odpowiednio zmotywowane do nieinterweniowania. Pracownicy kasyn byli starannie dobierani, aby zagwarantować ich lojalność, jednak w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku era mafii w Las Vegas zaczęła dobiegać końca. Zaostrzone kontrole, rozwój dużych korporacji w sektorze hazardu oraz operacje F B I i publiczne skandale ujawniły, co działo się za kulisami. Stopniowo zorganizowana przestępczość została odsunięta od bezpośredniego zarządzania miastem, a Las Vegas weszło w nową erę, pozostawiając za sobą swoją mroczną przeszłość. Kasyna w Las Vegas to prawdziwe labirynty zaprojektowane tak, by oddziaływać na psychikę odwiedzających. Każdy szczegół jest starannie przemyślany, aby stworzyć środowisko, w którym czas zdaje się zanikać, a jedynym celem gości staje się kontynuowanie gry. Sekret tego nie tkwi jedynie w migoczących światłach czy błyszczących automatach, lecz w serii strategii psychologicznych, które sprawiają, że trudno jest się im oprzeć. Jedną z pierwszych rzeczy, które zauważamy po wejściu do kasyna, jest brak okien i zegarów. To nie przypadek. Bez poczucia upływu czasu gracze tracą orientację, ile godzin już tam spędzili. Godziny mogą Wydawać się minutami, a zanim się zorientują, są całkowicie pochłonięci grą. To wrażenie zamrożonego czasu to jedna z najstarszych i najskuteczniejszych technik stosowanych w kasynach. Układ kasyn również odgrywa kluczową rolę w tej psychologicznej grze. Automaty do gry na przykład są rozmieszczone strategicznie, aby przyciągać uwagę dźwiękami i światłami, które dają wrażenie ciągłych wygranych, nawet dla tych, którzy tylko obserwują. Drogi prowadzące do stołów do gry i wyjść są celowo zaprojektowane jako skomplikowane, zmuszając odwiedzających do przechodzenia przez kuszące strefy, zanim znajdą swoje miejsce lub wyjście. Atmosfera kasyn jest również starannie kontrolowana. Klimatyzacja utrzymuje idealną temperaturę, tworząc komfortowe warunki, które zachęcają do dłuższego pozostania. Muzyka w tle jest dobrana tak, aby była przyjemna i relaksująca, a darmowe napoje pomagają obniżyć zahamowania i zwiększyć skłonność do podejmowania ryzyka. To jednak nie wszystko. Nagrody takie jak bonusy i programy lojalnościowe są zaprojektowane tak, aby gracze czuli się wyjątkowo. Te drobne przywileje, takie jak darmowy nocleg czy kolacja, sprawiają, że gracze mają wrażenie, że są doceniani, co jeszcze bardziej motywuje ich do kontynuowania gry. Za kulisami stołów do gier i imponujących pokazów tysiące pracowników zmaga się z warunkami życia, które mocno kontrastują z blaskiem, jaki Las Vegas sprzedaje światu. Kasyna i resorty w Las Vegas generują rocznie miliardy dolarów, ale znaczna część tego bogactwa trafia do wielkich korporacji i inwestorów. Tymczasem pracownicy, którzy utrzymują tę machinę w ruchu, kelnerzy, sprzątacze, kucharze i kierowcy, często otrzymują niskie wynagrodzenia, które ledwie wystarczają na pokrycie kosztów życia w regionie. W wielu przypadkach ci pracownicy polegają na napiwkach, aby uzupełnić swoje dochody, co tworzy system, w którym stabilność finansowa jest zawsze niepewna. Jednym z największych wyzwań jest wysoki koszt mieszkań. Las Vegas w ostatnich latach doświadczyło znacznego wzrostu na rynku nieruchomości, napędzanego ekspansją miasta jako globalnego celu turystycznego. To sprawiło, że ceny wynajmu znacznie wzrosły, co wpędziło wiele rodzin w trudną sytuację. Często zdarza się, że pracownicy muszą dzielić mieszkania lub mieszkać na obrzeżach miasta, pokonując długie dystanse, aby dotrzeć do pracy. Dla tych, którzy nie są w stanie nadążyć za rosnącymi kosztami, groźba eksmisji jest codziennym zmartwieniem. Dodatkowo koszty opieki zdrowotnej i edukacji są dużym obciążeniem. Wiele miejsc pracy w przemyśle turystycznym i rozrywkowym oferuje ograniczone świadczenia, zmuszając pracowników do ponoszenia wysokich wydatków medycznych. Dla rodzin z dziećmi dostęp do wysokiej jakości edukacji bywa trudny, ponieważ szkoły w mniej zamożnych dzielnicach często borykają się z niedoborem zasobów. Warunki pracy również pozostawiają wiele do życzenia. Wyczerpujące godziny pracy, długie zmiany i niewielka liczba przerw to codzienność dla wielu. Pokojówki na przykład muszą sprzątać dziesiątki pokoi dziennie, podczas gdy barmani i pracownicy obsługi stołów spędzają wiele godzin na nogach, zmagając się ze stresem wynikającym z dużej presji na wydajność. Te zawody, choć kluczowe dla funkcjonowania kasyn i resortów, rzadko oferują realne możliwości rozwoju zawodowego czy konkurencyjne wynagrodzenie.
Teraz porozmawiajmy o wstrząsającej rzeczywistości. Tysiące ludzi codziennie zmaga się z wyzwaniem przetrwania bez dachu nad głową. Szacuje się, że ponad piętnaście tysięcy osób żyje na ulicach miasta i jego okolic, walcząc z ekstremalnymi warunkami i codzienną niepewnością. Wiele z tych osób zamieszkuje pustynne tereny w pobliżu miasta, gdzie temperatury osiągają niemal niemożliwe do zniesienia skrajności. Latem termometry często przekraczają czterdzieści stopni Celsjusza, zamieniając pustynię w piekarnik pod gołym niebem. Zimą mroźne noce narażają bezdomnych na ciągłe ryzyko hipotermii. W tych rejonach prowizoryczne schronienia z plandek, kawałków drewna i złomu są jedyną ochroną przed nieubłaganym klimatem. Problem ten jest głęboko powiązany z ekonomiczną strukturą miasta. Wielu pracowników sektora turystycznego i rozrywkowego zmaga się z sezonowym zatrudnieniem i niskimi zarobkami. W sezonie wysokim, gdy hotele i kasyna są pełne, ludzie ci z trudem radzą sobie mimo niskich wynagrodzeń i długich godzin pracy. Jednak w sezonie niskim zwolnienia są częste, co sprawia, że wiele osób zostaje bez wystarczających środków na pokrycie kosztów wynajmu, który w mieście stale się rozwijającym nieustannie rośnie. Bez wsparcia finansowego ani dostępu do odpowiednich programów pomocy mieszkaniowej wielu ludzi jest zmuszonych do życia na ulicy lub przenoszenia się do prowizorycznych obozowisk na obrzeżach miasta. W tych społecznościach warunki są skrajnie trudne, brakuje podstawowej infrastruktury sanitarnej, dostępu do czystej wody i jakiegokolwiek poczucia bezpieczeństwa. Dla wielu dostęp do żywności zależy od darowizn i programów pomocowych, podczas gdy zdrowie jest stale zagrożone przez choroby i urazy. Poza pustynią niektórzy ludzie szukają schronienia w podziemnych tunelach miasta, które pierwotnie zostały zbudowane jako systemy odwadniające, mające chronić Las Vegas przed powodziami. Te tunele stały się teraz schronieniem dla niewidzialnej społeczności, złożonej z osób, które zostały pozostawione przez społeczeństwo. Szacuje się, że od tysiąca do tysiąca pięciuset osób mieszka w tych tunelach, rozciągających się na ponad sześćset kilometrów ciemnych i ciasnych korytarzy. Warunki życia są skrajnie trudne. Brak higieny jest widoczny na każdym kroku. Zalegające śmieci i stała wilgoć tworzą niezdrowe środowisko. Bez dostępu do wody pitnej czy elektryczności mieszkańcy improwizują wszystko, co mogą, aby przetrwać. Niektóre obszary są oświetlane jedynie świecami lub latarkami, podczas gdy inne pogrążone są w całkowitej ciemności. Przemoc stanowi poważny problem. Bez obecności władz ani jakiejkolwiek formy bezpieczeństwa codziennie dochodzi do konfliktów. Izolacja społeczna pogłębia trudności, pozostawiając mieszkańców w pułapce rutyny, gdzie strach i nieufność towarzyszą im na co dzień. Życie w tak ograniczonej i nieprzyjaznej przestrzeni zwiększa napięcia, czyniąc tunele niebezpiecznym miejscem dla osób spoza tej rzeczywistości. Wielu z tych, którzy zamieszkują tunele, trafiło tam po utracie wszystkiego. Niektórzy byli hazardzistami, którzy wydali ostatni grosz w kasynach, inni doświadczyli załamań finansowych lub osobistych. Uzależnienia, zwłaszcza od narkotyków, są powszechnym problemem wśród mieszkańców, co wzmacnia cykl ubóstwa i izolacji. Mimo to powstają małe społeczności, w których ludzie dzielą się jedzeniem, ubraniami i historiami, próbując odnaleźć choć odrobinę ludzkiego ciepła w tych trudnych warunkach. Teraz porozmawiajmy o kilku dziwnych przepisach dotyczących osób bezdomnych. Wśród najbardziej kontrowersyjnych środków znajduje się zakaz stania lub siedzenia w niektórych turystycznych częściach miasta. Te ograniczenia mają na celu utrzymanie czystości w najbardziej ruchliwych miejscach, aby przyciągać turystów, ale w praktyce zmuszają osoby bezdomne do ciągłego przemieszczania się, nawet jeśli nie mają dokąd pójść. Tego rodzaju przepisy tworzą cykl prześladowań, w którym ludzie są nieustannie usuwani z centralnych obszarów miasta i wypychani na mniej widoczne tereny. Co więcej, istnieją surowe ograniczenia dotyczące posiadanych rzeczy osobistych. W niektórych miejscach publicznych osoby bezdomne mają limity co do tego, co mogą ze sobą nosić, a ryzyko konfiskaty ich skromnych dóbr jest realne. Dla wielu z nich te przedmioty to wszystko, co mają na świecie: dokumenty, ubrania i pamiątki osobiste. Utrata tych rzeczy nie tylko pogarsza ich sytuację, ale także czyni ich jeszcze bardziej bezbronnych. Kolejnym problematycznym aspektem jest kryminalizacja takich działań jak spanie w miejscach publicznych czy budowanie tymczasowych schronień. Te środki, często uzasadniane koniecznością utrzymania porządku, prowadzą do nakładania mandatów lub nawet do aresztowań. Dla osób żyjących w skrajnej biedzie takie kary są praktycznie nie do przezwyciężenia, tworząc kolejne bariery na drodze do poprawy ich sytuacji. Uzasadnieniem dla tych przepisów jest zazwyczaj ochrona turystyki, która stanowi ekonomiczne serce Las Vegas. Jednak rodzą się pytania o etykę i prawa człowieka. Zamiast oferować realne rozwiązania, takie jak wystarczająca liczba schronisk czy programy reintegracji społecznej, polityka ta jedynie ukrywa problem, wypychając osoby bezdomne z pola widzenia publicznego. I na tym kończy się nasz film. Proszę, podziel się swoimi przemyśleniami o Las Vegas w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Twoje wsparcie jest dla nas bardzo ważne. Kliknij w film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewny, że spodoba Ci się ten materiał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.